Witamy ponownie na kolejnym polu. Tym razem, jak już zapowiadaliśmy w pierwszej części materiału, będziemy również lustrować pszenżyto ozime Tadeus z hodowli Saten Uniona. Natomiast jest to z reprodukcji Seminy. Jest to u Ciebie, Krzysztofie, na Twoim prywatnym polu, tak?
Dokładnie tak.
Powiedz, kiedy był siew, co tutaj jest za ziemia, standardowo zabiegi jesienne, co się tutaj na początku wiosny działo, no i jakie są plany na dalsze zabiegi?
Dzień dobry jeszcze raz. Miejscowość Bielawy koło Janowca Wielkopolskiego. Znajdujemy się na polu, na którym jest odmiana posiana Tadeus. Jest to pszenżyto, które sialiśmy w terminie 20 września. Obsada roślin w trakcie wysiewu była przyjęta na 350 sztuk na metrze. Na polu było zrobione odchwaszczanie jesienne kompleksowo. Mamy pole czyste, pozbawione chwastów. Wiadomo, poszedł nawóz wieloskładnikowy przed siewem. Teraz około 15 marca była wysiana pierwsza dawka azotu. Rośliny są w bardzo dobrej kondycji, rozkrzewione. Rozkrzewienia są pomiędzy 5 a 6 na roślinie. Nie mają żadnych oznak chorób tutaj, które by mogły nam w czymkolwiek przeszkadzać. Czekamy tutaj tak jak na poprzednim polu, praktycznie jak na całym terenie na deszcz, ponieważ no, brakuje niestety wody.
Na deszcz, na deszcz.
Chociaż roślina jeszcze z tych dolnych pokładów ma co pociągnąć, widać po systemie korzeniowym, który też wydłuża się. Naprawdę te rośliny szukają w głębszych warstwach wilgoci.
Tu ewidentnie widać jest brak wody, ponieważ jeszcze nawóz tutaj leży, nie do końca rozpuszczony, więc ta roślina tak naprawdę potrzebuje deszczu, żeby rozpuścić składnik i pociągnąć i tak naprawdę ruszyć dalej z wegetacją.
No tak, widać po naszych strojach, że jednak tutaj nas ta pogoda nie przytula ciepłem żadnym, jest jednak zimno, wieje, dmucha zimny wiatr, także no czekamy za ciepłem i za wodą.
Nie. Ok, obejrzeliśmy tą plantację. Jedziemy dalej zobaczyć, jak się ma jęczmień ozimy Jakubus. No i tam na polu opowiemy coś więcej, jak to ma się w stanie rzeczywistym. Jak obiecywaliśmy w pierwszej części, dotarliśmy na kolejną plantację. Tym razem jest to plantacja jęczmienia ozimego Jakubus z produkcji Saten Uniona, który był reprodukowany przez markę Semina i jako materiał kwalifikowany trafił do firmy InterVax A dalej do hodowcy. Tutaj Krzysztof opowie, co tutaj było robione, kiedy był siew, do kogo należy plantacja i co będzie się dalej tutaj działo.
Tak, dokładnie. Jesteśmy tym razem dzięki uprzejmości w gospodarstwie pana Ryszarda i Pawła Kierzek. Odmiana Jakubus. Polecamy tą odmianę na stanowiska od najsłabszych, dedykowanych dla jęczmienia, po mocniejsze oczywiście. Odmiana, która sobie radzi na pewno na słabszych gruntach. Jest to odmiana, która bardzo dobrą zimotrwałość posiada. Patrząc też na rośliny z daleka, mam nadzieję, że będzie to widać, jakiego pokroju rozkorzenione z bocznymi włośnikami korzenie. Odmiana, która na tą chwilę wygląda zdrowo. Będzie trzeba na pewno tutaj jeszcze za chwilę, o ile pogoda pozwoli, wskoczyć z tej jedynką pierwszym zabiegiem grzybowym. Wysiewane rośliny były w optymalnym terminie na początku września. Obsada jest zadowalająca.
Sądząc po rozkrzewieniu, to wygląda to nieźle.
Naprawdę tak, widać po rozkrzewieniach, po tym jaka jest obsada, tutaj jest naprawdę gęsto.
Odmiana oczywiście jest w kolejnym sezonie również dostępna w Intervaxie, także wszyscy hodowcy, którzy będą zapatrywali się na fajny jęczmień, mogą śmiało tutaj kontaktować się z firmą InterVax i wypróbować Jakubusa. Myślę, że to wszystko. Zapraszamy do oglądania, subskrybowania i do dalszej podróży po kolejnych częściach kraju. Dziękuję za uwagę, pozdrawiamy.
Dziękujemy.